Witam wszystkich miłośników szydełkowania na kanale Szydełko Gabi. Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia razem ze mną takiej ślicznej gwiazdki. Wykonałam ją z kordonka Aria 5 i pracowałam szydełkiem 1,5 mm. Jej wielkość to 10 cm. Zapraszam do zrobienia takiej gwiazdki razem ze mną. Robótkę rozpoczynam od zrobienia magicznego kręgu, na którym będę robiła słupki i oczka łańcuszka. Robię 3 oczka łańcuszka za pierwszy słupek i jeszcze w tym samym miejscu drugi słupek. 5 oczek łańcuszka i 2 słupki. 5 oczek łańcuszka. 2 słupki. 5 oczek łańcuszka, 2 słupki. Muszę zrobić 5 par tych słupków. Mam 4 i jeszcze 2. 5 oczek łańcuszka i 2 słupki. Pierwszy, drugi, 5 oczek łańcuszka i zamykam okrążenie. Wbijam się trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz zaciągnę sobie tutaj pętelkę. I tak wygląda pierwsze okrążenie.
Teraz robię 3 oczka łańcuszka za słupek i 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Nabieram nitkę na szydełko. Przechodzę po drugiej stronie tych słupków, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka i robię słupek. 5 oczek łańcuszka. W ostatnim oczku łańcuszka tego słupku, przed tym słupkiem robię słupek. 3 oczka łańcuszka. Znów przechodzę na kolejny łańcuszek. W pierwszym oczku łańcuszka robię słupek, czyli w pierwszym i ostatnim oczku łańcuszka będę robiła po słupku. 5 oczek łańcuszka. W ostatnim oczku łańcuszka słupek. I na zmianę robię raz 5, raz 3 oczka łańcuszka. Tutaj, gdzie robię tak blisko, te słupki są w ostatnim i w pierwszym, to między nimi robię 3 oczka łańcuszka. Może tutaj to pokażę. Tutaj mam ostatni oczko łańcuszka i zrobiłam słupek i tutaj jest pierwsze i między tymi słupkami robię 3 oczka łańcuszka, a tutaj na tym większym słupku, większym łańcuszku, gdzie było 5 oczek łańcuszka, robię też 5 oczek łańcuszka. Czyli tutaj robię 3 oczka łańcuszka i na pierwszym oczku łańcuszka robię słupek. 5 oczek łańcuszka, na ostatnim robię słupek. I tak do końca okrążenia. Zamykam okrążenie, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz oczkami ścisłymi przechodzę na środek tego łańcuszka, robię tam półsłupek.
Następnie, tylko zerknę sobie, na tym łańcuszku z 5 oczek robię 2 słupki. Aha, też wbijam się pierwsze oczko łańcuszka, robię pierwszy słupek, wbijam się w drugie oczko łańcuszka, robię drugi słupek. 5 oczek łańcuszka. Zobaczę sobie. I w dwóch ostatnich oczkach robię po jednym słupku. Pierwszy słupek, drugi słupek. Na łańcuszku robię półsłupek. I od razu przechodzę na ten łańcuszek z 5 oczek. W pierwszym oczku robię słupek. W drugim oczku łańcuszka słupek. 5 oczek łańcuszka. W przedostatnim oczku łańcuszka robię słupek. Jeszcze raz. W ostatnim oczku łańcuszka robię drugi słupek. Na tym króciutkim łańcuszku półsłupek. I znów na pierwszym oczku łańcuszka robię pierwszy słupek. Na drugim oczku łańcuszka drugi słupek. 5 oczek łańcuszka. Na przedostatnim oczku łańcuszka robię słupek i na ostatnim słupek, a tutaj półsłupek. I tak całe okrążenie.
Zamykam okrążenie, wbijam się w półsłupek, robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę do czwartego okrążenia. Na półsłupku robię oczko łańcuszka zamiast jako półsłupek. Teraz będę robiła 4 słupki, ale nie rozpoczynam od tego pierwszego, nie wbijam się w pierwszy, tylko przechodzę do drugiego i tutaj robię pierwszy słupek. I na łańcuszku jeszcze robię 3. 5 oczek łańcuszka. 3 słupki robię na łańcuszku. A czwartym wbijam się w ten pierwszy słupek tutaj. Na półsłupku robię półsłupek. I znów rozpoczynam teraz słupki. Omijam pierwszy słupek, wbijam się w drugi słupek i robię pierwszy z 4 słupków. Na łańcuszku jeszcze 3. 5 oczek łańcuszka. 3 słupki na łańcuszku. I czwarty na tym pierwszym słupku. Kotek. Na półsłupku robię półsłupek. I znów od razu przechodzę tutaj na ten motyw. Pierwszy słupek opuszczam, wbijam się w drugi i robię słupek. Na łańcuszku jeszcze 3. Pierwszy, drugi, trzeci. 5 oczek łańcuszka, 3 słupki na łańcuszku. Pierwszy, drugi, trzeci i na tym pierwszym słupku jeden słupek. I na półsłupku półsłupek. I tak do końca okrążenia. Zamykam okrążenie, wbijam się w to pierwsze oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek i robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę już do ostatniego okrążenia. Robię oczko łańcuszka jako półsłupek. Teraz będę robiła słupki. Tym razem muszę zrobić 6 słupków. I tak robię. Ten pierwszy słupek omijam. Wbijam się w drugi słupek i robię słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na kolejnym słupek. Mam 3 słupki, muszę zrobić w sumie 6, czyli 3 słupki robię na łańcuszku. 5 oczek łańcuszka i na tym łańcuszku z drugiej strony też robię 3 słupki na łańcuszku i po jednym słupku na tych słupkach. Na pierwszym słupku robię jeden słupek, na drugim słupku drugi słupek i na trzecim robię trzeci słupek i mam 6 słupków. I ten ostatni słupek omijam. Wbijam się w półsłupek i robię półsłupek. I znów przechodzę do słupków. Omijam pierwszy słupek i wbijam się drugi. Robię słupek. W trzecim słupku robię słupek. Na czwartym słupku robię słupek, czyli zrobiłam 3 słupki i jeszcze 3 słupki na łańcuszku.
5 oczek łańcuszka. Na łańcuszku jeszcze robię 3 słupki. I na tych słupkach też, na tych trzech pierwszych słupkach robię po jednym słupku. Na czwartym słupku nic nie robię, przechodzę do półsłupka, na półsłupku robię półsłupek. I może teraz sobie zrobimy od razu zawieszkę, czyli przechodzę od razu do drugiego słupka. Pierwszy słupek omijam, wbijam się w drugi słupek, robię słupek. Na trzecim słupku robię słupek, na czwartym słupku słupek. 3 słupki na łańcuszku. Pierwszy, drugi, trzeci. I teraz zrobię sobie zawieszkę, zrobię sobie 20 oczek łańcuszka. I robię dalej słupki. Pierwszy słupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. I na półsłupku półsłupek.
I tak do końca tego okrążenia. I teraz zamykam okrążenie, wbijam się w to oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek. Robię oczko ścisłe, jeszcze jedno oczko takie zabezpieczające. Odcinam nitkę, zaciskam, później sobie niteczkę wrobię, moją gwiazdkę wykrochmalę i będzie fajną ozdobą świąteczną. Jeśli Wam się taka gwiazdka podoba, jeśli Wam się podoba to, co robię, co Wam pokazuję, to proszę o subskrypcję, za które bardzo dziękuję. Mile widziane są też wszystkie komentarze, lajki, za które również dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.